Z tą dziewczyną streamerką na ulicy wieczorem mężczyzna prawie zrobił coś, za co mężczyzn zwykle wsadzają na długo do więzienia. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Wracała wieczorem do domu i jednocześnie prowadziła transmisję na żywo dla swoich obserwatorów. Oglądało ją wtedy około pięciuset widzów. W pewnym momencie w kadrze pojawił się mężczyzna, który przez jakiś czas szedł za tą dziewczyną, a potem podszedł i próbował się z nią zapoznać. Ona odmówiła, po czym zaczął próbować nawiązać z nią kontakt w bardzo agresywny sposób. Dziewczyna próbowała jakoś od niego odejść, uciec, zgubić go, ale on po prostu trzymał ją za ramię i wszędzie za nią szedł. I żebyście zrozumieli, w tym momencie na ulicy, jak na złość, nie było ani jednej innej osoby. Dziewczyna postanowiła wejść do przejścia podziemnego, mając nadzieję, że może tam ktoś się znajdzie, ale to był jej ogromny błąd. Gdy tylko weszła do przejścia podziemnego, mężczyzna poszedł za nią i przycisnął ją do ściany. Od razu zaczął robić z nią to, za co mężczyznom zwykle daje się bardzo wiele lat więzienia. Myślę, że wszyscy rozumieją, o co chodzi i to wszystko działo się na oczach jej widzów, ponieważ nie wyłączyła streama. I to wszystko trwało aż do momentu, gdy do tego przejścia podziemnego wszedł inny mężczyzna, który przestraszył tego pierwszego i ten uciekł. Mężczyznę, który napadł na tę dziewczynę, policja znalazła bardzo szybko, dosłownie w ciągu dwóch, trzech godzin. Chodzi o to, że jego twarz była bardzo dobrze widoczna na nagraniu z tego streama i dzięki temu go odnaleziono. Nie mogę tutaj pokazać pełnego nagrania z tego streama, ponieważ, jak sami rozumiecie, widać na nim, co się wydarzyło. Jeśli chcecie je obejrzeć, możecie znaleźć link w moim profilu. Już je tam dodaliśmy.